Witam Cię na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam Cię na czytanie na miesiąc czerwiec dla strzelców. Czytanie będzie oczywiście ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, a resztę zostawcie. No i serdeczne podziękowania dla osób, które subskrybują, komentują i polubiają moje filmiki. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna. To jest miód na moje serduszko, więc bardzo, bardzo e, dziękuję. E, no zobaczmy, co tam u Was, nie? Najpierw zaczniemy od przesłań. Co u strzelców na miesiąc czerwiec? Strzelec, strzelec, miesiąc czerwiec. No i przesłanie od aniołów. Hmm. Duży skok kwantowy. Nie bój się wysoko mierzyć. Tutaj będzie jakiś rozwój w jakimś kierunku. Przeskoczysz coś, no bardzo, bardzo się zmieni twoje życie. Tu coś odkryjesz, coś zobaczysz. Mamy też e, płodność, tu są króliki, czyli płodność pomysłów, rozwój. Mm, wszystko się będzie budzić w tobie, mm, jakby taka wiosna w twoim sercu, nie? Duży skok kwantowy, dużo, duży, duży rozwój, duże jakieś mm, przebudzenie. Zobaczmy, jaki znak będzie ważny w tym miesiącu dla ciebie. Co my tu mamy? Koziorożec. Koziorożec ma duży wpływ na ten miesiąc. Może dużo czasu z taką osobą będziesz spędzać, albo będzie pomocna dla ciebie. No dobrze, zobaczmy, jakie wyzwanie cię czeka w tym miesiącu, strzelcu. Wyzwanie dla strzelca. Aha, nowy początek. Świat. Świat stoi przed tobą otworem. Uwolnienie się może z jakiejś depresji, z jakichś uzależnień, od kogoś.
Otwiera się przed tobą, tu jest zakończenie jakiegoś etapu w twoim życiu, tak jak właśnie duży skok, rozwój, płodność, coś się zaczyna, zaczyna się otwierać dla ciebie świat. Możesz mieć jakieś e, propozycje pracy za granicą, możesz się przeprowadzić za granicę, możesz mm, zacząć pracę z osobami mówiącymi w innym języku. Także no, coś tutaj się będzie działo. I to jest dla ciebie wyzwaniem, żeby się na to otworzyć. Co ci w tym pomoże? Tw- rodzina? Zobaczmy, a co ci będzie przeszkadzać w osiągnięciu tego wyzwania? O, jakiś tutaj y, pociąg. Tu mamy króliki, które się, wiecie, jak szybko rozmnażają, rozmnażają. Tu mamy energię też płodności, wulkan, tu będzie się działo, namiętność i to ci może troszeczkę przysłonić oczy, może nie zauważyć pewnych możliwości. No, pociąg seksualny może być tutaj problemem, albo zbyt dużo y, chcesz naraz zrobić, tutaj aż kipi od ciebie i musisz się wyciszyć, uspokoić może. Pomocna może być rodzina, tu jest taki wielopokoleniowość, Mo-, możesz też dostać jakiś spadek. No, tego też nie możemy wykluczyć, ale też y, rodzina, skorpion. Ktoś spod znaku skorpiona też może być pomocny, finansowo ci pomóc w jakiejś sytuacji, albo właśnie wielopokoleniowa rodzina, czyli ktoś z rodziny albo dostaniesz spadek, albo ci pomoże finansowo w rozwoju twoim, w otwarciu się na właśnie te możliwości i świat. No dobrze, zobaczmy co u ciebie, jakie energie, mm, jakie energie na cały miesiąc. Energia dla Strzelca na czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. No, wypadło, że będziesz od czegoś odchodzić. Ta, ta przeprowadzka, tak jak ja mówiłam, możliwa jest u ciebie. Zmiana miejsca pracy, zmiana miejsca zamieszkania. Albo po prostu zdystansujesz się od jakichś problemów, albo zdystansujesz się od jakiejś osoby. No dobrze. Strzelec. Energia.
Mhm. Takie właśnie nowe możliwości się pojawiają. Masz taki nieśmiały pomysł, albo sam będziesz troszeczkę nieśmiały w stosunku do jakiejś osoby. Tutaj coś nowego się pojawia. Paź. To często też są dzieci. Jeżeli masz takowe, to tutaj jakiś nieśmiały pomysł jest w jego głowie. Coś chciałby zacząć działać w jakimś kierunku. Jeżeli nie dzieci, to ty zaczynasz coś się dziać w twojej głowie, masz jakieś właśnie takie pomysły do działania, ale to są początki tego, początki. Mhm. No i widać trzeci tydzień i czwarty bardzo dobry dla ciebie ten koniec miesiąca. Tu jest wsparcie duże aniołów z góry. Jeżeli potrzebujesz, to poproś, bo widać, że masz duże wsparcie. Tutaj jest umiarkowanie, czyli taki spokój u ciebie na, następuje, no i zwycięstwo jakieś. Coś tutaj osiągasz, coś prze, przepracowujesz, coś możesz dostać dobrą pracę, awanse, możesz tu mieć sukces w miłości. Zobaczymy dalej, co z tego będzie, ale widać, że ty tutaj coś, coś się dzieje. No masz tych pomysłów mnóstwo i rozwój, i zaczynasz kwitnąć, no i taki no, bardzo duży skok, skok kwantowy jest ci możliwy, więc nie bój się mierzyć wysoko, jak tu jest powiedziane. Masz takie możliwości. Mhm. Chociaż ty widać, że masz jakiś problem i boisz się go dojrzeć, boisz się podjąć jakąś ostateczną decyzję. Zobaczmy, co u ciebie w miłości na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Miłość, uczucia. Co w uczuciach? Co w uczuciach na miesiąc czerwiec dwadzieścia pięć dla strzelców? Jakaś e, transformacja, więc zmiana, totalna zmiana, coś tutaj się zakończy, tak jak mówiłam, zakończenie etapu jest dla ciebie tym wezwaniem, coś się zakończy, pojawia się u ciebie e, transformacja, zupełnie coś nowego, ten skok kwantowy, coś zrozumiesz, to działanie, pomysł. Mamy tutaj rycerza mm, buław, to jest osoba No, on może być spod znaku strzelca, to możesz być ty, ale też może być mm, dla kobiet pojawić się jakiś mężczyzna w drugim tygodniu czerwca, który rozpali cię tu i właśnie on jest w tej przeszkodzie, nie? Ten pociąg seksualny. Ehm, trzeba nad nim tutaj zapanować, jak widzę. Ehm, chyba że tu zakończy się właśnie ten etap z tym mężczyzną, bo tu też tak może być. Mhm. Znaki ogniste, baran, lew, strzelec. Ale niekoniecznie po prostu ktoś, kto jest zadbany, wysportowany, no, na równi z wami. No, strzelce to też taka energia właśnie, więc to może być twoja energia, może być mm, a czyjaś, więc jeżeli dla kobiet, to tu jest jakiś mężczyzna, który zakończy się jakiś etap y, dla was y, z tym mężczyzną. I to jest jakieś przeznaczenie. To była karma, która się miała tutaj wydarzyć, mieliście to przeżyć, ale teraz to się będzie zmieniało. Chociaż y, może nie do końca, może nie do końca, bo widzę, że tutaj jeszcze w takiej pułapce się czujecie, nie do końca się uwolnicie z tego związku. Da wam to siłę, możliwości, właśnie ten sukces. Ale tu jeszcze jest, y, czujesz się jak zamknięty w złotej klatce. Niby możesz z niej wyjść, ale się tutaj kurczowo trzymasz. Mhm. Powoli to umiarkowanie do ciebie przyjdzie, ale zrozumiesz, że możesz się uwolnić. Zobacz, tutaj już wychodzisz z tej klatki i ten ostatni tydzień miesiąca czerwca widać, że tutaj nabierasz siły. Nabierasz siły, skupiasz się na jakimś rozwoju finansowym, bo tutaj mamy też na końcu talii rycerza pentakli, więc albo pojawi się w twoim życiu ktoś taki rozsądny, kto chce zacząć taki, taką stabilną, stabilną więź. Może to być ktoś spod znaku koziorożca, może jest to, tutaj mamy akurat kobietę, która się uczy, uczy, dokształca, więc tu możesz zacząć jakieś kursy doszkalania i skupić się właśnie na, na rozwoju zawodowym, finansowym, bo tutaj coś z tą miłością, z tymi uczuciami, no jest ciężko. Widać, że tu się zmienia, transformujesz przeznaczenie, uwalniasz się z tej złotej klatki.
Bo ona cały czas była otwarta, tylko ty bałaś się, czy bałaś zrobić ten krok, ale widać, że tu dostajesz tego powera, ten, ten skok kwantowy zadziała. Tutaj odkryjesz sobie tam siłę, no i uwalniasz się z tego związku, który ci nie służył. Chociaż pociąg seksualny tam był, to coś innego tu szwankowało. Ale jest sukces. Koniec czerwca, wychodzisz z tego, uwalniasz się z tej energii, dostajesz poweru, poweru, siły, energii. No dobrze, zobaczmy. Chociaż cały czas ten, ten twoja e, brak mm, siły na to, żeby skończyć coś raz na zawsze, nie? To taki trudny dla ciebie e, jest wyzwaniem, żeby zakończyć jakiś tutaj związek. No dobrze, to teraz finanse. Finanse, praca. Zobaczmy. Finanse, praca dla strzelca. <laughs> I znów mamy na końcu y, tą kartę. Zobaczcie. Król, rycerz pentakli. Tu uczysz się czegoś, doszkalasz, tak jak mówiłam, skupiasz się na rozwoju osobistym i tu, tu widać też w finansowych sprawach. Od czegoś się odcinasz, tak jak tutaj widać, też jest nóż, nieśmiały pomysł. Może tu być początek, może pod, akurat podpisujesz jakąś umowę z nowym miejscem. Um, tylko tutaj trzeba będzie się troszkę wykazać, bo widać, że jest dużo chętnych na to stanowisko, więc no jeżeli masz propozycję pracy, no trzeba się tutaj bardziej przyłożyć i pokazać e, się z lepszej strony. Tutaj to działanie takie mm, nowe, coś nowego wchodzisz, widać. I daje ci to, myślę, że tutaj dostaniesz tą pracę, bo mm, w trzecim tygodniu mamy zadowolenie ze swojego życia, z finansów. Tutaj nieśmiało się z tej wody wyłaniasz. Widać, że coś się zaczyna dziać, co będzie dobre dla ciebie. Tu mamy to umiarkowanie, to prowadzi cię do takiego spokoju w życiu i sukcesu, nie? No i koniec tygodnia mamy kochanków, czyli tutaj akurat znajdujesz taką bliską osobę, odbicie, bratnią duszę w tym miejscu pracy, która cię wspiera, która ci pomaga, z którą dobrze się czujesz.
Mhm, no i jaka rada dla Was? Jaka rada dla strzelców na miesiąc? Aha, już wypadło. Czerwiec. Nie daj się pomijać, tak? Walcz o to, żeby nie, nie czuć tej biedy, ani finansowej, ani uczuciowej. Tak czuję to, to uczucie tutaj bardzo. Czujesz brak, brak tego wsparcia i miłości z czyjejś strony. Zawiodłaś czy zawiodłeś się na czymś. Więc nie daj się, nie pozwól, żeby ktoś ci coś zabrał, żebyś czuła czy czuł ten brak. Walcz o siebie. Tutaj nie bój się wysoko mierzyć, tak? Nie, nie za, nie, nie jak to powiedzieć, nie pocieszaj się jakimiś tam ochłapami, że tak powiem. Walcz o siebie, walcz o siebie i nie pozwól na brak miłości czy pieniędzy. Masz możliwości, tu jest zakończenie, tu zakończenie jakiegoś etapu. Masz tu możliwość, może to jest praca właśnie, którą tutaj dostaniesz nowa. Będzie taka wielopokoleniowa, będziesz się czuć jak w rodzinie, tu jest wsparcie, tu są pieniądze. Więc nie daj się, żebyś poczuł czy czuła się gorsza, brak miłości czy brak pieniędzy. Walcz o siebie. Tutaj mamy też byka. Też może być wspierający dla ciebie ktoś spod znaku byka. Chociaż czuję, że ten byk może powodować tutaj te braki właśnie. Więc nie daj się temu bykowi, on nie jest wspierający. Teraz czuję, że nie, że on powoduje, może powodować u ciebie. Nie daj się tej osobie w ten sposób traktować. No i co twoja dusza jeszcze ma do powiedzenia na ten miesiąc? Zobaczmy. Wewnętrzne twoje ja, do czego w sumie tutaj masz w tym miesiącu ee, dążyć. Strzelec, czerwiec. Mhm. Pozytywna afirmacja jest bardzo ci potrzebna, więc pomyśl sobie o czymś fajnym. Właśnie tak jak mówiłam, nie daj się, żeby tutaj jakiś czuć brak, tylko afirmuj sobie to, co jest pozytywne, mów to sobie codziennie, jaki to jesteś piękny, dobry i zdolny. I to afirmuj, no i poszerz swoje horyzonty. Właśnie tu jest to otwarcie na świat, otwarcie na świat i duży skok kwantowy. Więc ym, uwierz w siebie, że nie jesteś ograniczony, że masz większe możliwości i sobie to afirmuj. Bardzo ważne dla ciebie. Dziękuję ci bardzo, Strzelcu, i życzę udanego miesiąca.